Cześć! Dzisiaj w telegraficznym skrócie, co zobaczyłem i co ma dla nas do zaoferowania marka Barton oraz Voge na nadchodzący sezon. Zapraszam. Zaczynamy od marki Voge. Mieliśmy okazję pojeździć 525 ACX, którego gościliśmy już w lubelskiej przystani motocyklowej. Zastępuje on model 500 ACX. W wersji AC w ogóle nie będzie, także tutaj mamy krok zdecydowanie w szutry, czyli Scramblera. Następnie 300 Rally, które wszystkim już jest dobrze znane. 125 RK, 15-konna 125, która jest tak świetnie zestrojona, że można powiedzieć, że do dyspozycji oddaje pełne galopujące 15 koni. DSX 525, zastępujący 500. W wersji DS także nie będzie. SR4 Max 350 skuter, który wszedł w tym roku do sprzedaży i nie widać dla niego zamiennika. Odchodząca 500 DS oraz 650 DS. Przyszłość modelu jest bliżej niewiadomą. Na pewno kiedyś odejdzie, nie widać żadnych zmian dla niego. Na pewno w ofercie Chińczycy mają u siebie na swoim rynku bardzo dużo zamienników dla tego modelu. Wielkim nieobecnym 900 DSX była. Mam nadzieję, że jej nieobecność nie oznacza tego, że w ogóle nie będzie w 2024 roku. Miała wejść do sprzedaży w listopadzie tego roku. Na razie cisza. Słyszymy tylko plotki, przecieki, filmy w internetach. Niestety nie można było dotknąć, usiąść, pojeździć, bo po prostu go nie było. Czekamy. Barton. Barton w ofercie skuterów 125 już w tym roku wprowadził do sprzedaży X-Trail model. Bardzo fajnie zaprojektowany, bardzo dobrze wykonany, to jest ważna rzecz. To już nie jest zwykła tania chińszczyzna, to już jest naprawdę bardzo fajny skuter. Do tego świetnie wyposażony, ponieważ ma dostęp bezkluczykowy w standardzie, ABS system i duży wyświetlacz TFT. A na życzenie nawet możecie do niego dostać rejestrator jazdy, czyli kamerę po prostu. Dalej mieliśmy Falcona 120, 125 oraz 50. Pomniejsze skutery 50, B-Max 125 oraz motocykle 125 Hyper. Stratos. Stratos wszedł po cichutku w zeszłym roku, w drugiej połowie roku do sprzedaży. 125, nieco ponad 14 koni. Krótki, wąski, lekki motocykl, który tak szczerze mówiąc ze wszystkich 125 najładniej brzmiał. Po prostu nie warczał, tylko harczał. Taki prawdziwy kafiak z niego jest. Blade R, największa 125, nieśmiertelny Classic 125 oraz rekordzista tego roku w sprzedaży model GT, który swoim wolumenem sprzedaży pobił nawet najtańszego Bartona, czyli Street R. Tutaj obok właśnie go widzimy w tej chwili. Cafe Racer, kiedyś 125, dzisiaj już 50, kafiak w klasie 50, jak widzicie, naprawdę fajnie wyglądający. Volcano, także bardzo fajnie sprzedająca się 50. Model FR dla młodszych, chcących troszeczkę po sportowemu jeździć oraz Sprint i odświeżony Fighter.
Offroad. W offroadzie zielono-biały model elektryczny Cross. To była ciekawostka tej działki. Poza tym mieliśmy do dyspozycji wszystkie modele z serii NXT od 125 do 300, czyli tych dorosłych, oraz mniejsze wersje DB na felgach 12-14 i troszeczkę większe, 125. Quady także były, 125 w różnych wersjach nadwoziowych, od malutkich do, jak widzicie, największych oraz jeden malutki elektryk. Dla użytkowników starszych, większych, Barton przygotował również ofertę. Dwa pojazdy schomologowane, 200 oraz 300. Są to pojazdy, no to już są UTV, w pełni użytkowe pojazdy. Duże bagażniki w standardzie hak kulowy. Jest miejsce na wyciągarkę. Nie wiem, czy tutaj ten żółty to jest 200, czy on ma już w standardzie tą wyciągarkę, czy na potrzeby tego pokazu została ona zamontowana. Niemniej jednak, jak widzicie, nawet 200 może mieć wyciągarkę. Pojazdy, powiem Wam, że ta 200, wiadomo, widać, że jest dużo mniejsza od 300. Niemniej ja ze swoim wzrostem 180 cm doskonale na niej się mieściłem. Z pasażerem byłoby już troszeczkę ciaśniej, gorzej, ale naprawdę nie było tutaj żadnego problemu, żeby się odnaleźć na tym kładzie. No 300 to już jest pełnowymiarowy kład. Oczywiście, tak jak powiedziałem, homologowane pojazdy, którymi można się normalnie poruszać po drodze. Skutery elektryczne. Do znanych pozycji jak Tres, E-Max oraz Energy dołączył nowy model Bartona, to jest eVivo oraz całkowicie nowa marka Yadea. Tak, wprowadził Barton nowy model eVivo, skuter elektryczny z mocniejszym silnikiem, wydajniejszą baterią. Tak jak właśnie modele, właściwie marka Yadea. Na dzień dzisiejszy modele E8S oraz T2 już są w sprzedaży. Są to zupełnie innej generacji pojazdy elektryczne. Otóż są dużo mocniejsze silniki, wydajniejsze baterie. O tym będzie jeszcze głośno i będziemy o tym mówić na pewno. To ja też postaram się jakiś materiał dla Was nagrać. Jak widzicie, Voge odświeża swoją gamę modelową, poszerza ją o 900, która była nieobecna. Bardzo żałuję tego, że była nieobecna, bo myślałem, że dotkniemy, pojeździmy, przymierzymy się, zobaczymy na żywo. Niestety w tej chwili cały czas żyjemy plotkami, informacjami z internetu, filmami. No myślałem, że będzie już fizycznie. No. Najprzyjemniejsza plotka była taka, że w listopadzie będzie już dostępna. Nie sądzę.
Mam nadzieję, że nieobecność na tym pokazie nie oznacza nieobecności w 2024 roku. Mam nadzieję, że wiosną ten motocykl pojawi się w sprzedaży, że będziemy mieli możliwość już się z nim zaprzyjaźnić, bo wydaje się być bardzo ciekawą pozycją. Marka Barton, jak widzieliście, bardzo mocno poszerza swoją ofertę elektryków. Po rozmowie z prezesem grupy BMB wiem, że to jest kierunek, który będzie utrzymany. Elektromobilność w Bartonie będzie rozwijana sukcesywnie na każdym polu. Skutery, które widzieliście, którymi jeździliśmy, to już jest zupełnie inna elektromobilność. Dużo mocniejsze silniki i to się czuje, wiecie? Jeżeli siądzie się na Energy czy na E-Maxa, a potem na tą Jadę, no to wtedy to już jadę, naprawdę, bo te skutery bardzo ładnie się zbierają, grafenowe baterie, przynajmniej taka informacja była podana na tym spotkaniu. Zobaczymy, będę się bardzo uważnie przyglądał temu. No, są to na chwilę obecną pojazdy miejskie, typowo miejskie i tam elektryki czują się na dzień dzisiejszy najlepiej. Będziemy patrzeć, będziemy patrzeć, obserwować, przyglądać się, zobaczymy, bo robi się coraz ciekawiej, powiem Wam szczerze, coraz ciekawiej. To tyle, jeżeli chodzi o spotkanie z grupą BMB, Voge'em i Bartonem, a już niedługo następny odcinek ze spotkania z Kowe. Zapraszam. Cześć.